Pan z wami i z duchem twoim. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, tobie. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał Go które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział: Pierwsze jest: Słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, Całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to. Będziesz miłował swego, sa, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania, większego. Od tych, żeby <noise> uczony w piśmie, bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedział, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem, i całą mocą, i miłować bliźniego, jak siebie samego, znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do Niego: Niedaleko jesteś, od Królestwa Bożego i nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie, chwała nie Zamyśleni, niektórzy zasłuchani, niektórzy głowę pospuszczali. Postaram się nie uśpić, żeby nie posnęli. Uśmiecham się do Was. Nie wiem, czy widać. Widać. Ale nie tylko ja się do Was uśmiecham. Nie wiem, czy to też widać. Proszę, niektórzy pokazują. Nie tylko słoneczko się do nas uśmiecha, przenikając tutaj swoimi promieniami w cudowny i niezwykły sposób, bo ktoś powie, gra światła. Gra światła. Może gra światła? A może o, łaska światła? Ktoś powie, gra światła, a ja powiem łaska światła. Łaska Jezusa Chrystusa. Jest słońcem Jezus? Dusza Chrystusowa? promienieje na nasze dusze. Niektórzy patrzą już na obraz. Czyli nawet jakbym nie chciał mówić o naszym obrazie, to mnie trochę zmuszacie. Trochę ta sytuacja, że ten Pan Jezus tu przyszedł, czy przyjechał z Gdańska, że Go przywiozła siostra ze zgromadzenia w duszy Chrystusowej, że zostawiła mi takie obrazki i tak chodzę po chorych i te obrazki rozdaję i tak trochę tłumaczę o tych promieniach, o tych spotkaniach błogosławionej siostry Zopi Pauli Taime, Pauli Zopi Taime. A dzisiaj Pan Bóg? Tej rzeczywistości oktawy listopadowej, modlitwy za zmarłych, chce nas nakarmić tym konkretnym słowem, które jest więc pierwsze ze wszystkich przykazań, które jest na boi, Może Jeszcze bardziej się wsłucham Które Który jest pierwsze z tych wszystkich przykazań? Będziesz mi obmiłował. jest. Będziesz słuchał. Bliżej. Jak się Jest, jest to jeszcze inna wersja. Jest jeszcze inna wersja. Słucham. Słuchaj, Słuchajmy też innych odpowiedzi. Słuchaj Izrael. Słuchajmy się jeszcze. Słowa Pana Jezusa, słuchajmy się, które odnosi się do tych słów, proroka Mojżesza, powiedziane tyle wieków przed Jezusem. Na to pytanie jednego z uczonych w piśmie, Mądrali, który wiedział pewnie nie tylko dwa by wymieniał, wymienił, ale więcej. Ile żydzi mieli przykazań? Trochę mieli, sami już się gubili? Ponad 600 tu podpowiadają i mają rację, ci, co podpowiadają. Które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział. Pierwsze? Może się też uśmiechnął. Ty nie wiesz, które jest pierwsze? Ty nie wiesz, które jest najważniejsze? Ty jesteś uczony w piśmie? Słuchałeś mój wreszcie? Co Możesz powiedział? Słuchaj Izrael. I później o miłości. Tak, później tak, słuchaj Izrael. Więc pewnie z wyjątkową czułością i miłością, może uśmiechem, Pan Jezus odpowiada, pierwsze jest. Szema Izrael. Szema Izrael. I dzieci żydowskie już wiedzą. Uczone w piśmie. Słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Szema, Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Jest tak? Tobie, okay. to w zasadzie można by było skończyć, ale niech to wybrzmi w nas. Skoro jest naszym Panem, to po czym można poznać, czy inni którzy się dzisiaj z nami spotkają, będą mogli rozpoznać, że On jest naszym Panem. O naszej miłości, którą będziemy mieli, że spotkaliśmy się z żywym Bogiem. Niech znakiem rozpoznawczym nie tylko będą słoneczka, uśmiechy, choć one są ważne. Mówiłem ostatnio o tym naszym współbracie z Gdańska, sto 101 lat, o tych jego witaminach, które rozdawał i które przyjmował. Witaminy U, bardzo ważne i mówił, uśmiech, mówił do współbraci często, uśmiechaj się, smutny święty to żaden święty, rozdawaj y, witaminę M, co to jest za witamina? Miłość. Miłość. Miłość, Bądź apostołem witaminy M, bądź apostołko witaminy M, witaminy miłości. Ja bym jeszcze dodał dzisiaj, tu mamy nowe relikwie, przyniósł Robert, między innymi relikwie świętego szabela Między innymi, to jest relikwia składająca się z czterech relikwii, ale to nie będę mówił, to podejdziecie i sobie podczytacie i zobaczycie. Mamy nasze relikwie księdza Jerzego Popiełuszki, Hannę Chrzanowską i świętego Wincentego Palotiego. Więc rozdawaj, czy też bądź apostołką tej witaminy Eś, jak, jak świętość. O, do tego zachęcał nasz e, Ojciec Założyciel, żebyś był święty, żebyś była święta. Często powtarzał tym, którzy do Niego przychodzili. Boże, no, jak uzyskać świętość Matki Teresy z Kalkuty, albo dla Panów nie ma tu Karola, y, na wzór świętości Karola? Świążecie z Bogiem, blisko z Bogiem, czytanie, się Słowa Boże, się sakramentami, przede wszystkim sakrament pokuty, sakrament miłości na ołtarzu, tak? Komunia. Jeszcze tu tak pięknie, po dwoma postaciami, płaska, wielka od Pana Boga. Co jest najpewniejszą drogą uświęcenia? Jaka droga? Służba. Służba. Ja mam dobry słuch, to słyszę, ale nie wiem czy wszyscy... Słychać nas z tyłu? Jaka droga? To miłości. pani się trochę odwróci do tyłu i powtórzy głośniej. Droga miłości. Droga miłości. Droga miłości. To na czym polega ta miłość do Boga i do drugiego człowieka? Na czym polega? Mamy pouczenie. Pięknie w jednym zdaniu, bo mi to by zajęło pewnie pół godziny, żeby to W jednym zdaniu mamy tą aklamację przed Ewangelią. Słuchaliśmy? Ja nie przekazem, Boży. Między Alleluja, to zdanie. Pani Grażynka śpiewała. Że już niech nie śpiewa, tylko przeczyta. Jeśli niech kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy. Nauka. No. To na czym polega ta miłość? Na czym polega? Po czym można rozpoznać nas, że jesteśmy Jezusowi, że jesteśmy Chrystusowi, że jesteśmy chrześcijanie? Bo po miłości i, a w tej miłości po odnosząc się do tych słów, Uczynka, Uczynka. czyli słuchać nauki i Po zachowywaniu Jego nauki, czyli po życiu Ewangelią. To też Panoty często powtarzał, e, jak się pytali, jak postąpić, co zrobić, jak się zachować. On mówi, masz jakuś ulubionego świętego, to zastanów się, co on by zrobił. Jak on by postąpił? Jak ona by się zachowała? Twoja ulubiona święta. Jak tu nie znajdziesz opowiedzi, to mamy w tym kluczu, idziemy dalej drogą. Spójrz na Maryję. Już którzy patrzą tu na nas odwagę. Spójrz na Maryję. Podpowie? Podpowie. Jest takie kobiece doświadczenie, które Matka Boża by nie doświadczyła? No to pierwszy raz bardzo mocno wstrząsnęło, jak stanąłem przed rodzicami, które, którzy stracili dziecko małe i mi powiedzieli tak, że księdza to jest wbrew naturze, to on powinien nas pochować. Największym bólem rodziców jest strata dziecka. A później było ileś tych spotkań od tych, komuś opowiadałem, że, że dziecko odebrało sobie jeszcze samo życie. I przychodzi matka takiego samobójcy. I wtedy, wyprowadzając sprowadzając ją do drzwi, yy, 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 ukazała się, przy, otwierając drzwi, ikona Matki Bożej Częstochowskiej. To było w Gdańsku, w, na, w naszej świątyni palotyńskiej. Że parafia jest pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej. Tak sobie. Wtedy spoglądając na tą Matkę Bożą y, usłyszałem y, taką prawdę, że ja nigdy nie zrozumiem właśnie tych łez matki czy ojca i tego, co oni przeżywają. Ale Maryja zrozumie. Mhm. Więc mówię tutaj Pani, pani Basiu, pani klęknie, Pani znowu rozmawia. Cóż ja Pani powiem? Ja, ja mam dzieci, więc nie, nie będę. Jestem celnikiem i jestem facetem. Ale Pani porozmawia z nią. A wcześniej przychodziła przez wiele tygodni przestała przychodzić. Nie wiem, co jej Matka Boża powiedziała, ale przestała przychodzić do mnie czy do proboszcza, szukając ludzkiego, męskiego pocieszenia, kapłańskiego pocieszenia. Więc jeśli nie wiesz, drogi bracie, jak się zachować, to spytaj się ulubionego świętego. A jeśli tam nie znajdziesz odpowiedzi, to co na twoim miejscu y, zrobiłby Jezus? Dlatego Paloty mówi, z jedynym wzorem twojego życia będzie życie Jezusa Chrystusa. Nie chcę się dzisiaj rozgadywać. Więc na drogach miłości. Kto najpełniej odpowiedział na tą miłość Boga Ojca, w której stoimy na Eucharystii? Jezus. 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 To serce Jezusowe. Mamy te obrazki, jak jeszcze ktoś nie ma, to, to położę, no i będzie można sobie zabrać. Spójrzmy na to serce. Widać, które ukochało Boga całym swoim sercem, złamanym, przebitym, zacieli za mnie całą swoją duszą. To jest trochę takie odkrycie dla Kościoła yy, dzięki yy, siostrze, do której przychodził Pan Jezus, że Syn Boży ma ciało jak my, jest podobny do nas Panów we wszystkich, ma męskie anatomie stopy, dłoni, kościec cały, materię, męskiego, ludzkiego ciała, ale tak jak to Pani podpowiada, ma duszę. A w tej duszy my żyjemy. Dla tych, którzy są tu pierwszy raz, w naszej kaplicy te kółeczka, niektórzy się śmieją, bombelki. To są nasze dusze, nie tylko dusze tych zmarłych. To są nasze dusze. Tutaj w tych ciemnych partach tych promieni, jak te promienie słońca, zobaczcie jak to światło się rozgałęzia, rozprasza i zanika, albo kończy, czy przenika je ciemność. Co to są za dusze, te w ciemności? Przede wszystkim w grzechach. To są te dusze jeszcze czystowe, ten kościół cierpiący. Bo nasze życie, kochani, się nie, nie, nie kończy. Życie tych osób z naszych rodzin, z tych kartek wypomnikowych, ono się nie skończyło. Ono się zmieniło. Mamy drugi brzeg życia. Przeprawiamy się cały czas. Płyniemy łodzią naszego życia na drugi brzeg. Mamy to doświadczenie tego, co jest na tym świecie, na tym brzegu. Tam dopiero wylądujemy w chwili śmierci. Więc znowu przyjdzie nam się powtórnie narodzić. Gdzieś już to słyszałem. To chyba nikogo, chyba nie jest. Przyjdzie nam się powtórnie narodzić, bo kto się powtórnie nie narodzi, nie wejdzie do Królestwa światłości, do Bożego Serca. To jest godzina śmierci. To jest godzina, w której zostawimy tą naszą materię rozdzielenia tego, co grzeszne, skażone grzechem, co będzie musiało obumrzeć, i duszy, którą Jezus, za którą Jezus oddał życie, za te wszystkie dusze, za te żyjące dobrze, święcie, mądrze też było wczoraj, że mądre dusze świecą. I za te dusze, które nie są mądre i nie świecą, i może nie są dobre i nie są posłuszne, których grzech, grzech, grzech zgasił co? Światło. Własne. Świat. Grzech zabija, grzech niszczy. Grzech okrada nas ze stanu łaski uświęcającej. To odsyłam do katechizmu Kościoła Katolickiego, żeby poczytać, co to jest grzech ciężki. Gdybyśmy umarli w grzechu ciężkim, a ile mamy historii wśród naszych bliskich, krewnych, znajomych, sąsiadów? Wyszła młoda dziewczyna, nastolatka i już do domu nie wróciła. Dziadek do tego odprowadził wnuki do przedszkola. I już nie zjedli razem kolacji z wnukami. Znacie tę historię. Więc zróbmy wszystko, jeśli Zdarzy się, że przydarzą nam się grzechy ciężkie, żeby zaraz wbiec do spowiedzi. Żeby zaraz ten grzech Panu Bogu i wyspowiadać, i wyspowiadać, ale przede wszystkim oddać, przeprosić. A skoro już coś oddam, rozdam Wam te obrazki, to nie mogę płakać, że ich nie mam, albo mieć do Was pretensji, że tu mogę zadzwonić do sióstr i im popłakać, żeby przysłały więcej. Bo jeśli coś już oddałem, to tego nie ma. Więc jeśli oddałam grzech, to nie wracaj do tego grzechu. To potwierdź to jutro, w pacierzu porannym czy wieczornym. Panie Jezu, weź ten grzech. Daj mi łaskę. Przeciwdziałanie do tego grzechu. Jeśli jestem rybowa, Jezu cichy i pokornego serca. Jezu cichy i pokorny, przemień moje serce skoro mam problem z modlitwą. Kto jest wzorem modlitwy? Maryja. I Jezus. I niełatwych modlitw. Modlitwy w ogóle Jezusa. Tak? To były takie Panie Jezu, yy, Pana Jezusa do Boga Ojca. Ojcze, chodź, posiedzimy. Pouwielbiamy się nawzajem. Do Dokładnie. To była modlitwa. Modlitwa zroszona potem i krwią, lęku, przerażenia, niemocy. Boże, Boże, Ojcze, zabierz ode mnie ten kielich. Kielich śmierci. Kielich śmierci. Kielich krwi, przelanej krwi. Mamy świadectwo życia księdza Jerzego Kufiuszki. Ojcze, jeśli to możliwe, zabierz ode mnie ten kielich, ale nie moja, nie moja, tu dopowiadacie, lecz twoja, bo ona się dzieje. I to jest z tej miłości. Ale wchodzę w rzeczywistość tego kielicha całym sercem, całą swoją boską, jezusową duszą, całym swoim ciałem. Mamy to ciało. Mamy też znaki tego ciała na stygmatach świętych. Będę Ci mówił w całym swoim ze, ze wszystkich swoich sił, całą swoją dużą, całą swoją moc. Po czym więc rozpoznać ludzi Chrystusa? i do światłości, do serca a jak, jak usiedli, albo klęczą, albo, albo leżą w szpitalu i nie idą, to po czym ich rozpoznać? Po tym, że co? Zresztą to mówiliśmy. Wracamy do aklamacji. Nie słuchają słowa Bożego, żyją nauką pana Jezusa. Samo Jeśli niech to tak, mi nie, będzie zachowywał moją naukę. Po tym, że zachowujemy jego naukę. Że to nie jest moja nauka. Czy siostry Pauli, Zofi, To nie jest jakiś wykład z malarstwa, bo ja się na malarstwie nie znam. Bo się nie znam. Ten obraz dopiero poznaję, ale wiecie jak ja go studiuję i zachęcam. Wziąć sobie Pismo Święte, tutaj też leży, otworzyć sobie fragment z Pisma Świętego, najlepiej Ewangelii z dnia, czytania z dnia i tak nałożyć to na ten obraz albo obraz na to słowo, się wsłuchać i popatrzeć Panu Jezusowi w oczy. I pozwolić, żeby On popatrzył w moje oczy. Zachęcam nawet po przyświętej podejść bliżej, czy wystawimy Pana Jezusa. Ja za Panem Jezusem też postawię tutaj ten nasz baner. Popatrzeć Mu w oczy. Pozwolić, żeby On popatrzył mnie w oczy. A teraz mówię do księdza Adriana: Pamiętaj, że masz dwa ucha. Jeden język, żebyś zachował te proporcje, więc przepraszam, że znowu się rozgadałem. zobaczcie, Jezus nie mówi. Jezus tu nic nie mówi. Kazanie, które mnie najbardziej dotknęło, to jest kazanie Jana Pawła II. To ostatnie. To wrogi. Ok. Pamiętacie? Tylko po Miastu i światu. Ja mam nie po Miastu i światu, ale On po Trzymajcie się Jezusa, trzymajcie się Maryi, i Waszych świętych Patronów, niech was, mnie i naszych zmarłych doprowadzą do światłości i chwały nieba. Amen.